Witaj. Usiądź w ciszy. Nie musisz nic robić. Nie musisz nic poprawiać, zmieniać, tłumaczyć. To twoje tu i teraz jest wystarczające. Zamknij oczy. Poczuj swoje ciało nie jako coś, co trzeba ulepszać, ale jako dom twojej duszy. Weź spokojny, naturalny wdech i wydech. To nie jest medytacja, by coś osiągnąć. To powrót do siebie. Nie potrzebujesz tytułów duchowych, certyfikatów, egzotycznych podróży. To twoje świadome tu i teraz, w tej chwili. Ty jesteś ważna. Zaufaj, to co prawdziwe nie musi być tolerowane przez innych. Ono jest po prostu w tobie. Nie musisz błyszczeć, by być światłem. Nie jesteś po to, by robić wrażenie. Nie jesteś po to, by kogokolwiek zachwycać. Twoja obecność to światło, które jest w tobie. Ciche, subtelne, ale prawdziwe. Zamknij oczy i poczuj, jak twoja prawda świeci od środka. Nie błysk fajerwerków, ani blask reflektorów, ale ciepło promieni słońca, które włada dniem. Nie musisz nikogo przekonywać, że jesteś wartościowy, że jesteś prawdziwy. Po prostu bądź sobą. Pozwól sobie na to. Nie musisz świecić jaśniej niż świecisz. Twoje światło wystarczy. Poczuj to piękno wartości w sobie. To jest duchowa odwaga. Również mniej tą duchową odwagę powiedzieć nie. Nie wszystko, co brzmi duchowo, jest dobre dla duszy. Nie każda propozycja jest ścieżką.
Masz prawo powiedzieć dziękuję. Nawet jeśli mówią inni tak, to twoje dziękuję może też być zaprzeczeniem. Nie, po prostu nie. Wystawiaj swoje granice. Masz prawo czuć, że twoja droga prowadzi gdzieś indziej. Odwaga duchowa to nie tylko wychodzenie głębiej, ale to umiejętność odejścia z miłością, nie ze strachu, tylko z szacunku do siebie. Niech twoja duchowo, duchowość będzie bez presji, w łagodnym życiu obecności. Po prostu bądź sobą. Pozwól sobie na to. Niech się darzy. Cudownego dnia obfitości, radości, bycia sobą w codzienności, w trudach i przeciwnościach.